Cześć kochani, witam się z Wami w kolejnym filmiku. Ja dzisiaj znowu jestem w drodze, w drodze do Sanepidu dokładnie. Słuchajcie, jadę czwarty raz do Sanepidu załatwić jedną i tą samą sprawę, nie? I nie mogę załatwić. E, po prostu jest tak, że najpierw e, dwa razy nie było pana, u którego tą sprawę się załatwia. E, potem pojechałam wczoraj znowu, pan już był, okazało się, że trzeba przejść do innego pomieszczenia, do innej pani, która tam w komputerze coś miała znaleźć. No to znowu nie ma pani. Pani jest w terenie, nie wiadomo kiedy wróci, nie wiadomo dlaczego nie można zadzwonić do niej i o to dopytać. Tylko jest gadka, proszę przyjechać jutro, proszę przyjechać jutro. Więc jadę znowu dziś. Ósma rano, ósma dwadzieścia, tak sobie planowałam tam na ósmą zajechać, ale oczywiście coś nie pykło. Chociaż nie sprawdziłam sobie też, od której sanepid jest w ogóle czynny, czy czasem nie od dziewiątej. Ale wydaje mi się, że jako taki, jako, wiecie co, sanepid chyba jest jako urząd czynny od ósmej, tak na logikę. Zobaczę. Powiem Wam, że po prostu chodzi mi o załatwienie takiej sprawy, bardzo ważnej dla mnie sprawy, bo to chodzi o kwotę około tysiąc czterysta do tysiąc pięćset złotych. Yy, mianowicie jest to sprawa taka, że mm, chcąc otworzyć salon kosmetyczny, albo gabi, albo salon fryzjerski, albo gabinet tatuażu, musi być zrobiony projekt na taki lokal. Są specjalne firmy, które się tym zajmują. I to jest koszt właśnie powyżej tysiąca złotych. To zależy od wielkości lokalu, od, wiecie co, tak wstępnie z tym panem rozmawiałam przez telefon, podałam mu metraż mojego lokalu. Tak, bo nie wiem w końcu, czy mówiłam wam w filmiku, że w końcu już, już mam lokal. <laughs> Też z tymi lokalami to było tyle przygód, słuchajcie, tyle po prostu, to nie jest wszystko takie proste, wiecie, jak się wydaje. Jeszcze co innego jest, jeżeli jest małżeństwo, para, razem sobie coś tam załatwiają, to jest inaczej, wiecie, bo jedno jedzie to załatwić, drugie to, jedno to podpowie, drugie coś tam, wiecie. A ja tu jestem ze wszystkim sama, ja muszę o wszystkim myśleć, ja muszę wszystkie sprawy jeździć, załatwiać. Po prostu czasem już mi jest ciężko, chociaż jeszcze prawie z niczym nie ruszyłam, nie? No nie jest to łatwe. No i właśnie chodzi o ten projekt, bo właściciel lokalu, który będę wynajmować, powiedział, że tam była kiedyś prowadzona, był kiedyś jeszcze przed pandemią, był prowadzony salon fryzjerski, że ten lokal był odebrany przez sanepid. I wiecie co? I jest tak, że jeżeli lokal jest raz odebrany przez sanepid, to nie trzeba później, jeżeli nowe coś tam się otwiera, nowa działalność, nie trzeba tego ponownie zgłaszać i jest to ważne przez dziesięć lat, tak mi wczoraj ten pan powiedział. Ten mój właściciel lokalu, on nie jest stąd, tylko on gdzieś tam jest z daleka, wiecie co, nie chcę, bo też z... nie chcę mu zawracać głowy tak co chwilę czymś. <laughs> Yy, I zresztą nie chcę zawracać głowy, też to nie o to chodzi. Kiedy ja próbowałam dopytywać tego pana, kiedy ten salon był, wiecie, ale tak jakoś... Wczoraj w tym sanepidzie właśnie ten pan w sanepidzie mówi, że po prostu, żebym zadzwoniła do właściciela lokalu i zapytała o nazwisko tej osoby, która prowadziła działalność fryzjerską. No ale ja mówię, przecież to, ja się, to nie wypada tak pytać, przecież to RODO jest, wiecie, nie? I pan powiedział, że no właściwie to nie, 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 tak, ma pani rację, nie można tak do kogoś dzwonić, o czyjeś nazwisko dopytywać, o czyjeś dane. Przejdziemy właśnie, przejdziemy do drugiego pokoju i tam koleżanka znajdzie w komputerze po adresie, czy w tym lokalu, czy ten lokal był odbierany przez sanepid i czy nie minęło więcej niż dziesięć lat. No i wiecie co, no bo wtedy trzeba robić, jeżeli minie dziesięć lat, trzeba robić ponowny projekt. No i y, poszliśmy do tego drugiego pokoju, no ale niestety panie były w terenie, pokój zamknięty, pocałowaliśmy klamkę. No i dzisiaj tym sposobem jadę czwarty raz do tego sanepidu i po prostu jeśli dzisiaj się jeszcze tego nie dowiem, no to już, no nie wiem co, no nie wiem co, wkurzę się. I co wam powiem, że no zależy mi, żeby się dowiedzieć, no bo wiadomo, bo to jak mówię, nie o małe pieniądze to chodzi, mieć tysiąc czterysta czy tysiąc pięćset złotych, a nie mieć, no robi to różnicę. Także chciałabym sobie to pozytywnie załatwić. I co wam jeszcze powiem, mam dziś też wizytę u podologa, tylko wizytę mam dopiero o dziesiątej, a teraz jest u mnie ósma dwadzieścia cztery. U mnie jest dzisiaj piątek, ja wam pewnie w sobotę wrzucę ten filmik, bo już potem to w ogóle nie będę miała czasu i... Ale odbiorę też dzisiaj paczkę z Avonu i pokażę wam, co mi tam przyszło, co sobie zamówiłam, co, co tam, no pokażę wam. Rozpakujemy sobie razem tę paczkę. I taka sytuacja. Powiem wam też, że tak nie znoszę upału. Ja to wolę, jak mi jest chłodniej. Jeżeli już miałabym sobie wybrać, to ja wolę, jak jest chłodniej. Ja się wolę, bardziej wolę się ubrać, coś sobie na siebie narzucić, niż kiedy właśnie jest tak gorąco, że nie ma się już z czego rozebrać. Czekajcie, którędy ten? Yy, właśnie, że nie ma się z czego <laughs> rozebrać, jest gorąco, duszno, upał. Ja się w ogóle nie nadaję na jakieś wakacje do ciepłych krajów, absolutnie. To jest nie dla mnie. Chociaż też chodzi mi po głowie, żeby sobie jechać tak na parę dni, chociaż tu nad polskie morze, nie? Takie jakieś krótkie wakacje sobie zrobić w tym roku. Krótkie wakacje kilkudniowe, wow! <laughs> Ale chciałabym się potaplać w morzu, posłuchać szumu fal.
Ale zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Też wiecie co, z ekipą remontową też mam mały problem, bo się okazuje, że każdy ma terminy. Ja się na termin nie mogłam z jakimś tam dużym wyprzedzeniem umówić, no bo ja nie miałam lokalu, ja nie wiedziałam, na co się mam umówić, nie wiedziałam, kiedy ja to wszystko z tym, wiecie, ruszę. A tu się okazuje, że już na, już, już na dniach mogę ruszyć z remontem, ale nie mam ekipy. <laughs> I właśnie plan jest taki, że kiedy załatwię się w sanepidzie, to spisałam sobie tam z internetu różnych tych fachowców i będę obdzwaniać po kolei. Będę pytać o terminy, o ceny, o umawiać się na wyceny, że ktoś będzie miał termin. I wiecie co, no i tak to wygląda wszystko. Gościu bez kierunkowskazu skręcił, no wiecie co? No i właśnie obdzwonię sobie tych fachowców, potem na dziesiątą pojadę do podologa. Mam nadzieję, że dzisiaj już mnie nie skasuje pani podolog tyle, co ostatnio. Także taki jest plan. Muszę sobie jechać też auto zatankować, bo już mam mniej niż pół baku. A ja sobie jeżdżę do C P N u zawsze jak mam pół baku, jak tak mi dochodzi do pół baku, to już sobie jadę, tankuję do pełna. Tak lubię, tak się czuję pewnie, a tutaj już mam tak mniej niż pół baku. Także będę musiała jechać zatankować. Kurde, muszę sobie okulary przeciwsłoneczne założyć, bo tak mnie oczy szczypią. Dobrze, kochani, to co, będę się odzywać do Was później. Wyszłam już z sanepidu i słuchajcie, chyba będę musiała zrobić ten projekt jednak. Jest tak, że ta pani przy mnie w sanepidzie, nie, zaczęła szukać tego lokalu, mówi, że ona nie może znaleźć, no ale oni tam mają dużo tych umów, tych, wiecie, tych opinii, czegoś tam. Więc zadzwoniłam do właściciela lokalu, nie? I słuchajcie, i mówię mu jakaś sytuacja, że czy mógłby podać tylko rok, w którym było to robiony ten projekt, nie? Sanepid. Słuchajcie, a ten gość w ogóle jakoś chyba go obudziłam. Mówi tak, no ale chyba sobie pani nie wyobraża, że ja pani tak z głowy i na poczekaniu powiem, który to był rok. Ja nie wiem, ja mam dużo nieruchomości, ja coś tam, ja to mogę, jeżeli już pani bardzo na tym zależy, to mówi, mogę zlecić dziewczynom w biurze, żeby tego poszukały. Ja mówię, no ale kiedy rozmawialiśmy, to pan mówił, że to była dość świeża sprawa, że tam, prawda, ten potem jeszcze mi pokazywał, że wentyla-, wentylacja niedawno była robiona, że właśnie na potrzeby tego sanepidu. A widzicie, jak już jest umowa klepnięta i ten, to, to już osoba przestaje być aż tak miła i po prostu i na zasadzie człowieku radź sobie sam, nie?
No i pani z sanepidu wzięła sobie ode mnie numer telefonu, mówi, że będzie szukać tam pod różnym kątem, po adresie, po opiniach, po, po czymś tam jeszcze, że nawet nie umiem tego powtórzyć. Mówi, że będzie się starała znaleźć ten odbiór sanepidu, no bo to o dużą kasę chodzi po prostu, nie? No i też tam właścicielowi mieszkania to powiedziałam, a on mówi, a o, jak, o, o jaka wysokość, jaka? Ja mówię, że no w granicach tysiąc pięćset złotych ten projekt będzie kosztował, a on już chyba jakiś swój biznes sobie chce ubić, bo mówi, a to może nasz projektant by pani zrobił trochę taniej. Ja mówię, niech pan szuka na razie tego roku odbioru sanepidu. Także taka sytuacja. No, powiem wam, że byłam pewna, że nie będę musiała robić tego projektu, że to jest tylko taka formalność, że ja tutaj przyjadę i dla spokoju swojego sumienia dowiem się, że tak, na pewno mają to w dokumentacji. A słuchajcie, jeżeli ja bym tylko temu gościowi zaufała, nie przyjechałabym się tutaj dopytać, nie zrobiłabym projektu, a otworzyłabym salon, no to słuchajcie, co by to było? Mandat to bym dostała, nie wiem chyba jaki, natychmiastowe zamknięcie lokalu. Nie wiem, czym by mi to jeszcze groziło. Zobaczcie, jak to wszędzie trzeba wszystkiego sobie samemu dopilnować. I po prostu, no, mam, mam żal do tego właściciela lokalu, że no kurczę, jak rozmawialiśmy konkretnie, to rozmawialiśmy konkretnie, co nie? I ja myślałam, że on faktami operuje, a on jakimiś domysłami, nie wiem, czym on operował teraz, powiem wam. Także tak, do końca dnia ma mi dać odpowiedź ten gościu odnośnie roku odbioru lokalu przez sanepid. Tutaj w międzyczasie panie mają szukać i co? Ja teraz jadę, ja teraz jadę, wiecie co, jadę na jakąś kawę i sobie podzwonię po tych fachowcach. Yy, wstępnie sobie poszukam też jeszcze innych tych biur projektowych, no bo też no, na zasadzie cenowo, jak to będzie wyglądać u jednego, u drugiego, u trzeciego, że jeżeli będę musiała robić ten projekt, to żebym to już miała przygotowane. I to wiecie, to też będzie w czasie rozwiąza- rozciągnięte, nie? Bo to oni, nie wiem kiedy przyjadą zrobić ten projekt, znaczy zrobić, przyjadą obejrzeć tam ten planogram cały, prawda? Potem na zrobienie projektu, nie wiem, się czeka chyba około dwóch tygodni. Więc yy, no, no tak to wygląda. Nikt nie mówił, że będzie lekko, nie? <laughs> Także tak. Dobra, kochani, jadę się napić kawy i, i podzwonię sobie po tych fachowcach. Potem na dziesiątą do podologa. Yy, ja w ogóle w kalendarzu sobie piszę, co w danym dniu mam robić, bo słuchajcie, moja głowa nie jest w stanie tego ogarnąć. Jak się pracuje na etacie, to wiadomo, praca od do i przychodzi, przychodziłam do domu, prawda, wracałam do domu i tam sprzątanie, coś tam, jakieś coś sobie ugotowałam, Avon, jakieś tam przyjemności, nie, spacer, czy, czy gdzieś sobie pojechałam, a tutaj teraz jak tyle spraw jest do ogarniania, no to yy, sobie to po prostu notuję, bo boję się, że nie sposób byłoby mi to spamiętać, wiecie? Także tak.
Ja już mam moją paczuchę, słuchajcie, i otwieramy. Otwieramy, już Wam pokażę, co mi tutaj przyszło. Trochę rzeczy tutaj mam, także czekajcie, o tak to zrobimy najpierw. Mogłam na drugą stronę odwrócić, nie? I od spodu otworzyć, no ale już dobra. Ale powiem Wam, że zobaczcie, jak paczka zapakowana, jak solidnie. Tak narzekałam mnie, że, znaczy narzekałam, bo ciągle miałam uszkodzone te paczki z Avon, a teraz tak fajnie zabezpieczyli. Nie wiem, czy to już tak będzie w standardzie, czy akurat taki egzemplarz mi się trafił. Już odrywam. Mm. Dobra. Mamy to. I słuchajcie, paczka prezentuje się. Paczka prezentuje się tak. I wiecie, co Wam powiem, że... Aha, to są katalogi, ale czy ja zamówiłam pakiety? Tutaj są perfumki, te, których jestem bardzo ciekawa. Ta czereśnia, ach, ta czereśnia. Yy, zamówiłam sobie cały ich flakon i teraz się zastanawiam, czy najpierw wypróbować sobie próbkę, czy od razu zobaczymy sobie ten... Otworzę ten flakon, bo Wy też na pewno jesteście ciekawe. Ja też czekałam, powiem Wam, że najbardziej czekałam na te perfumy. Też mnie ciekawiły te, które ja je nazwałam nowością, a któreś z Was tam mi napisała, że one nie, one już są chyba od dwóch katalogów. Far Away and Endless. Mm, źle to pewnie powiedziałam, ale pewnie wiecie, o które mi chodzi. Ale jednak najbardziej tych jestem ciekawa, bo właśnie... No co, nie będę tutaj dużo gadać, tylko wiecie, otwieramy i już Wam pokażę, jak wygląda flakon i powiem Wam, jak zapach, czy mi się podoba. Ja niedawno wypsikałam się mgiełką. Chciałam się tak odświeżyć, bo dzisiaj mam taki dzień, że wiecie co, biegam, załatwiam różne sprawy, jest gorąco, duszno, czuję się tak nieświeżo i słuchajcie, chyba się przekonuję powoli do mgiełek. Mam ze sobą mgiełkę. Już Wam pokażę, jaką tutaj mam torebkę. Mm. Mm. O, taką mgiełkę mam. Kokos i coś tam, jakieś kwiaty. Bardzo ładny zapach, taki właśnie odświeżający. I mgiełki są z alkoholem, więc one też działają tak, no tak dezynfekująco też, nie? Odświeżająco, dezynfekująco. I właśnie tutaj tak po dekolcie, po rękach się spsikałam i powiem Wam, że taka ta skóra gdzieś świeża i ten zapach też taki właśnie jest świeży. Dobra, ale wracając do perfum. Yy, No, flakon jest taki typowo w stylu Far Away. I to są perfumy Far Away Beyond the Moon. Tak wygląda flakon. Odbija mi się tutaj od okna. I słuchajcie, już zobaczymy, jak, jak on pachnie. Ładnie. Ja dzisiaj żadnymi perfumami się nie psikałam, tylko właśnie tą mgiełką. No wow, piękny zapach, słuchajcie, piękny zapach. O rany, ale ładny zapach. Mm, przepiękny. No, powiem Wam, że ja będę teraz tych perfum używać. Przepiękny zapach. O rany, ale to pachnie, słuchajcie. Czekajcie, co to jeszcze jest? Ym, jakie nuty zapachowe jeszcze są? Dzika czereśnia, ale co tam jeszcze? One się ukażą w katalogu właśnie sierpniowym, ale w lipcowym katalogu można sobie zamówić już te próbki właśnie. One są, zapomniałam na której stronie, ale one są dostępne normalnie w katalogu. Na której stronie? Yy, czekajcie, gdzieś tutaj pewnie na początku te perfumy będą. Oczywiście nie widziałam jeszcze katalogu sierpniowego, no bo teraz dopiero yy, przy Was otworzyłam paczkę, co nie? Myślałam, że one będą gdzieś na początku. Ej, a może to po prostu dopiero we wrześniu te perfumy będą? Może ich nie ma teraz w tym katalogu, tylko we wrześniu one dopiero będą? Nie wiem. Tak, one chyba będą dopiero we wrześniu, bo w Fokusie na ostatniej stronie zawsze są nowości z następnego katalogu i te perfumki są właśnie na ostatniej stronie Fokusa, czyli ich chyba nie ma jeszcze w tym katalogu. Ale przepiękny zapach. Bardzo ładny, taki, taki słodki, ale jednocześnie gdzieś mm, bardzo ładny. I wydaje mi się, że on będzie pasował dla osób w każdym wieku, bo są niektóre perfumy takie, że tak no bardziej jednak pasują do młodych osób, inne do, do nieco starszych, a no przepiękny zapach. I te flak-, ten flakon też właśnie, te flakony Far Away też bardzo mi się podobają. Taki okrągły kryształek, śliczne są. Ja nie byłam, ja nigdy nie byłam fanką perfum Far Away. Na przykład te klasyczne to totalnie nie mój zapach, a wiem, że mają bardzo dużo zwolenniczek te perfumy. Ja z Far Away to na przykład lubię Far Away Splendoria. Swego czasu ja bardzo chwaliłam ten zapach, ale, ale mam tak z nim różnie, wiecie? Tak, takie mam Odejścia i powroty od tych perfum. Far Away, Glamour też są bardzo ładne, ale to są moim zdaniem takie typowo wieczorowe perfumy. A te są, no, no nie umiem Wam nawet powiedzieć, po prostu powiem tylko, że bardzo, bardzo ładny zapach. Jeśli chcecie, to właśnie zamówcie sobie próbki z katalogu i, i wtedy zobaczycie, czy Wam będzie taki zapach odpowiadał, czy będzie Wam się podobał taki zapach. Wiecie, też każdy inaczej odbiera zapachy normalne. Moja znajoma zamówiła sobie perfumki Rare, Rare Onyx. I ja do końca lipca muszę sobie wybrać kosmetyki za punkty. To była taka oferta skierowana do konsultantek. Mam tam, miałam ogólnie trzy tysiące tych punktów. I za tysiąc punktów, albo za pięćset, nie, chyba za tysiąc to było, zamówiłam taki zestaw i wiecie, perfumki normalnie odstąpię za cenę katalogową, a to jest w ogóle taka moja nowa klientka, więc ten balsam do ciała dam jej w gratisie. Potem, co ja tutaj mam? Tutaj jest, co to jest w ogóle? Krem. A, to jest krem do skórek przecież. Cuticle krem. No jasne, że tak. Krem do pielęgnacji skórek. To ta sama pani zamówiła, która zamówiła sobie te perfumy. Zamówiłam dziewczynom też próbki, bo wyszłam jakoś tak z próbek, wiecie? I ten, i właśnie zamówiłam te nowe zapachy, zamówiłam. Zawsze zrobię tak, albo staram się robić tak, że właśnie kiedy wychodzi jakiś nowy zapach, to ja te zapachy staram się zamawiać, żeby moje klientki mogły się zapoznać z tym nowym zapachem. Tutaj, ale to mam od Avon, tego raczej nie zamawiałam. To jest próbka kremu Eniu z witaminą D. Tutaj mam perfumy i w Priv. Nie, przepraszam, i w Picon. Krem do rąk z awokado, bardzo lubię też ten krem. Fajny jest, bardzo fajnie nawilża skórę, świetny jest. Tutaj mam kredkę do oczu, tutaj druga kredka do oczu, krem do stóp. Tutaj mam ten krem z borówką i z truskawką. On jest też chyba nowością w katalogu, prawda? Też właśnie sobie zamówiła jedna osoba ten krem. Czekajcie, nie mam miejsca tutaj, żeby sobie to odkładać, <laughs> dlatego tak kombinuję. Tutaj mam balsam do ciała z awokado. Zestaw kremów Eniu.
I ostatnia rzecz to jest perfumki Full Speed. Mojej mamy partner sobie zamówił. I co? I to całe zamówienie. Tutaj jeszcze tylko mam katalogi. Pod katalogami już nic chyba nie ma. Także kochani, tak się przedstawia moje zamówienie lipcowe. To jest pierwsze czy drugie moje zamówienie w lipcu? Ej no, wejdź, o, weszło. Dobrze, kochani, także tak się przedstawia zamówienie. Perfumy, jeszcze raz Wam powiem, są cudowne. Naprawdę ładny zapach. Naprawdę ładny zapach, śliczny jest. To będą moje drugie perfumy po Tomorrow. Daję Wam słowo, bo naprawdę są piękne. Bardzo mi ten zapach przypadł do gustu. Schowam sobie od razu do kartonu. I kochani, cóż, tak się przedstawia całe moje zamówienie. Będę już kończyć dzisiaj ten filmik. Dziękuję, że ze mną jesteście, że przychodzicie na mój kanał. Dziękuję Wam za to bardzo. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego weekendu. Do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki. Pa, pa.